Dzień dobry Państwu. Chciałem bardzo serdecznie powitać Państwa na konferencji z udziałem pana prezesa Zbigniewa Ziobry, prezesa Solidarnej Polski oraz panią wiceprezes, panią poseł Beatą Kempą. Witam serdecznie. Bardzo proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, postanowiliśmy razem z panią poseł Beatą Kempą oraz z panem posłem Edwardem Siarką zwrócić się pisemnie do pana prokuratora generalnego, pana Seremeta, aby skorzystał z przysługujących mu uprawnień i spowodował wytoczenie pozwu cywilnego wobec osób dopuszczających się nikczemnej profanacji i zbezczeszczenia pamięci i dobrego imienia, znieważenia poprzez publikację na forach internetowych i zapowiedź, teraz już wiemy, że to została zapowiedź cofnięta, upublicznienia billboardu, z którego miałoby wynikać, że Ojciec Święty Jan Paweł II, błogosławiony Ojciec Święty Jan Paweł II, prowadził podwójne życie i miał jakoby żonę i dziecko. Myślę, że ta niezwykła nikczemność działań środowiska związanego z partią pana Janusza Palikota wymaga zdecydowanej reakcji prokuratora generalnego. Po pierwsze dlatego, że wiemy, jest to udokumentowane w 100%, że cała ta historia jest fałszywką przygotowaną przez Służbę Bezpieczeństwa przed 1983 rokiem, a więc przed dzień wizyty, czy przed wizytą Ojca Świętego Jana Pawła II w Polsce. Miało ona służyć podważeniu zaufania do osoby papieża, który budził ogromne zaufanie Polaków i lęk władzy komunistycznej. Wiemy, że w tej operacji fabrykowania dokumentów uczestniczył późniejszy zabójca, kierujący zabójstwem okrutnym, bestialskim zabójstwem księdza Jerzego Popiełuszki, niejaki Piotrowski, skazany później na 25 lat pozbawienia wolności. Fakty te nie budzą żadnych wątpliwości, a nie może budzić też najmniejszej wątpliwości, że posługiwanie się przez ludzi dzisiaj tego rodzaju materiałem sprokurowanym, stworzonym, sfałszowanym przez Służbę Bezpieczeństwa, w tym niejakiego Piotrowskiego, który ma krew na rękach dosłownie, który mordował w okrutny sposób, bestialski, osobiście, fizycznie, później księdza Jerzego Popiełuszko i materiały przez niego między innymi przygotowane służą dzisiaj, żeby szkalować Ojca Świętego. Jest to coś tak odrzucającego i nikczemnego, że przekracza jakiekolwiek chyba granice krytyki ze strony też bardzo wielu ludzi, którzy są dalecy od Kościoła i którzy nie są związani z Kościołem, którzy nie są katolikami, nie są osobami praktykującymi, ale nie godzą się na tego rodzaju podłości w życiu publicznym. Uważamy, że nie można na tym przejść do porządku dziennego i sprawa zasługuje na właściwe potraktowanie. Dlatego prokurator generalny jako stojący na straży porządku prawnego, czy mówi ustawa o prokuraturze z artykułu 3 tejże ustawy, ma możliwość w oparciu o artykuł 7 Kodeksu Postępowania Cywilnego wytoczyć pozew w każdej sprawie, jeśli uzna, że służy to ochronie porządku prawnego, również naruszenia obrony dóbr osobistych osoby trzeciej. Tu mamy sytuację taką, że błogosławiony Ojciec Święty Jan Paweł II nie może bronić się przed tego rodzaju nikczemnym zarzutem. Mało tego, nie ma nikogo z jego rodziny, kto mógłby wytoczyć stosowne powództwo. W związku z tym jak najbardziej prokurator generalny jest uprawniony, aby tego rodzaju powództwo wytoczyć. Ma bardzo mocne argumenty, bo wiemy w sposób nie budzący najmniejszej wątpliwości, że ta sprawa jest fałszerstwem sfabrykowanym przez SB, w tym niejakiego Piotrowskiego, zabójcę księdza Popiełuszki. Wynika to ze śledztwa i bardzo dokładnych dokumentów IPN-u. Wiemy, że to dziecko, które jest tam na plakacie, urodziło się nawet w 1943 roku, a więc to nawet nie jest fizycznie możliwe, aby ta sprawa mogła być tak jak w tym scenariuszu, jak to prowokacyjnie przygotowywali funkcjonariusze SB. I wiemy, że nawet oni ostatecznie nie zdecydowali się forsować ich pryncypałowie tej wersji, wiedząc, że jest szyta grubymi nićmi i sprawa jest nie do obrony nawet w tamtych realiach i w tamtych czasach. I oto dzisiaj wraca ten paszkwil wolnej, demokratycznej Polsce, wprowadzany przez ludzi z ruchu, związanych z ruchem Palikota. No to jest rzecz absolutnie niegodziwa i dlatego prokurator generalny wobec tych twardych faktów wynikających z dokumentacji IPN-u, wobec faktu, że Ojciec Święty Jan Paweł II odegrał bardzo ważną rolę nie tylko w historii Kościoła, ale również w historii Polski, jest wielkim autorytetem dla znacznej części Polaków, a też i ma pewien wymiar związany z uczuciami religijnymi, winien w tej sprawie skorzystać z przysługującego mu uprawnienia i taki proces wytoczyć, aby jawnie i publicznie zadać kłam tym informacjom, które gdzieś zasiane krążą w internecie i wytwarzają wrażenie, jakby coś było na rzeczy, w sytuacji, kiedy nic nie było na rzeczy, poza tym, że była ordynarna, ohydna prowokacja SB, którą dzisiaj rękoma ludzi ze środowiska Palikota realizują oszalali wściekłość nienawiści do Kościoła wyznawcy pana Palikota. Nie można się na to godzić, bo to może doprowadzić do całkowitej anarchii, do agresji, do nienawiści, jeśli takie rzeczy będą tolerowane i dlatego ze strony przyzwoitego państwa musi być reakcja. Dlatego ustawodawca w swoim czasie uzbroił prokuratora generalnego w takie możliwości prawne, aby właśnie w takich sytuacjach mógł prokurator generalny z nich skorzystać. Dlatego jako były też minister sprawiedliwości, prokurator generalny, zwracam się do aktualnego pana prokuratora generalnego, pana Seremeta, by z tych możliwości skorzystał, bo przyzwoitość, już nie tylko litera prawa, to nakazuje. Skończmy z tym pomówieniem, dajmy temu jednoznacznie Pokażmy, że jest to kłamstwo i dajmy jasny sygnał, że nie ma zgody na tego rodzaju brutalne, podłe metody, których autorem był zabójca, morderca skazany prawomocnym wyrokiem, niejaki Piotrowski, chyba w randze pułkownika czy majora. Bardzo proszę, Beatka.
My, chrześcijanie, nie wiemy, że szczególnie w okresie Wielkiego Postu, a teraz też w przededniu kanonizacji Wielkiego Polaka, błogosławionego Jana Pawła II, różnego rodzaju moce organizują się i próbują w sposób rzeczywiście haniebny próbować dezawuować nie tylko wszystko to, co jest dla nas święte i niepodważalne, ale próbują również w ten sposób, co jest może jeszcze bardziej haniebne, zbijać swój własny kapitał polityczny. Jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wzywam posła Janusza Palikota do tego, aby po tym wszystkim, co się stało, bo wszak z jednej strony odżegnuje się, mówiąc w jednym z programów, że nie ma z tym nic wspólnego jako partia, ale owszem, przyznaje w dalszych słowach, że organizował tą kwestię, ten proceder, o którym mówił pan minister Ziobro, że organizuje osoba związana z partią Twój Ruch w ramach swojej fundacji, że działacze tej partii robią dużo różnego rodzaju działania i przyznaje, że mają prawo to robić. Przytaczam tutaj za mediami. I dalszy atak, za który powinien przeprosić, a więc naprzód za działaczy partii, którymi jednak przewodzi, dowodzi i daje tutaj moim zdaniem również wizję działania tej partii. Ale po słowach, że bardzo by się zdziwił, gdyby Karol Wojtyła nie miał nieślubnych dzieci, to już jest kolejny atak, jakby również wpisanie się w tą akcję, którą ta osoba z fundacji przeprowadzała na oczach wszystkich Polaków. Dlatego wzywam, aby nas przeprosił, po prostu przeprosił, aby okazał akt skruchy i również aby pan prokurator generalny, wykorzystując swoje uprawnienia, swoje prawa, spowodował to, aby naprawdę zastopować tego typu działania na przyszłość. Nie pozwólmy deptać po naszych świętościach, po najlepszych przykładach, po tych przykładach, które wszak współpracowały na rzecz wolności, na rzecz osiągnięcia przez nasz kraj wolności, a więc również na to, aby była wolność słowa, ale tak jak mówił pięknie Ojciec Święty Jan Paweł II, że ta wolność jest ograniczona odpowiedzialnością. Powinna być również odpowiedzialność za słowa i w tym przypadku jak najbardziej prawo na to zezwala. Ale jeżeli Janusz Palikot mówi dużo o tolerancji, mówi dużo o o niedyskryminacji, a robi wszystko, żeby dyskryminować nas, chrześcijan, a poza tym stara się również poprzez tego typu działanie, czy przyzwalanie na tego typu działanie, nadeptanie po świętościach największych dla nas. Mamy prawo domagać się nie tylko przeprosin, ale również działania organów państwa w tym zakresie zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej i zgodnie z obowiązującym nas wszystkich kodeksem karnym, który jest również pewną emanacją odpowiedzialności za słowo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania do naszych posłów? Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za udział.